Mieszkańcy Częstochowy, którzy czują się pokrzywdzeni uchwałą Rady Miasta Częstochowy z 2019 roku odnośnie wykupu mieszkań z zasobów gminy, przybyli 23 stycznia na sesję Rady Miasta, aby złożyć projekt obywatelski w tej sprawie. Chodzi o to, że wiele osób zamieszkujących nawet przez kilkadziesiąt lat lokale będące w gestii miasta podnosili ich standard, inwestując w nie ogromne środki i chcieliby wykupić mieszkania z bonifikatą, jaka miała miejsce przed wspomnianą uchwałą z 2019 roku, a z której wielu wtedy skorzystało.
To był rok 2019, kiedy Urząd Miasta wprowadził uchwałę, która w sposób nieoczekiwany dla wszystkich ograniczyła możliwość wykupu mieszkań z zasobów gminy. Chodzi o mieszkania, które mieszkańcy zamieszkują, mieszkańcy i mieszkanki zamieszkują 40, 50, 60 lat, bo są też takie przypadki. I w tej uchwale zmieniono bonifikatę dla tych ludzi z 80% do 35%. Jak przeliczamy to w każdym mieszkaniu wychodzi to ponad 100 tysięcy złotych więcej przy wykupie mieszkania. Dlatego jak zobaczyłem to, że tak bez konsultacji z mieszkańcami, część mieszkańców w ogóle złożyła swoje wnioski w 2016 roku i cały czas przez 3 lata czekali, nie było w Częstochowie ani w Polsce żadnego rzeczoznawcy, który mógłby zrobić operat szacunkowy tych mieszkań. I nagle w 2019 zmieniono tę uchwałę, zmieniono bonifikaty na mniej korzystne dla nich. Rzeczoznawca się znalazł, ale wtedy ludzie raz, że od 16 do 19 roku mieszkania szybowały, bo nieruchomości cały czas drożeją, to jeszcze zmieniono te bonifikaty na takie, że ludzi po prostu tych najstarszych mieszkańców naszego miasta po prostu jest nie stać na wykup tych mieszkań na własność. Zobaczyłem inne staruszki starców, którzy zagubieni jak dziecko we mgle, nie wiedzą co robić, bo się nagle okazało, że to, co te pieniążki, które ciułali całe życie, no to jest praktycznie 1/3, 1/4 tego, co muszą teraz włożyć, żeby to mieszkanie było ich własnością. Zaznaczam tutaj, że tu jest mowa o mieszkaniach nie, które po latach 90. budowały samorządy, gminy. To nie są mieszkania na Herberta, to nie są mieszkania budowane przez Krzysztofa Matyjaszczyka i jego świtę. To są mieszkania, które budowały huty, które budowały Polnam, Wełnopol, stare po prostu lokalizacje, bloki, które mają 50-60 lat i te bloki tak naprawdę utrzymują ci mieszkańcy od tych 50-60 lat. Nikt inny. Tylko że ważna rzecz, zauważyłem, że jak ciocia wykupiła mieszkanie z zasobów gminy, to jej opłaty do ZGM-TBS zmniejszyły się o 30%. Czyli wychodzi na to, że nie na rękę jest obecnym włodarzom i ZGM-owi, żeby ludzie wykupywali te mieszkania na własność, bo będą odchodzić z wspólnoty i ukróci się finansowanie ZGM-u, a jak ZGM zarządza pieniędzmi, no to dobrze wiemy.
Mieszkańcy Częstochowy prezentowali swój problem podczas sesji Rady Miasta, opisując go w szczegółach, aby radni mieli pojęcie w temacie i mogli zagłosować za przyjęciem obywatelskiego projektu. Niestety tak się nie stało i projekt przepadł głosami Lewicy i Koalicji Obywatelskiej.
Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zasad sprzedaży lokali mieszkalnych stanowiących własność gminy miasto Częstochowa i jej najemców oraz warunków udzielenia bonifikat i ich wysokości, druk BR 8 10. Dziękuję bardzo. Kończymy głosowanie. Za 10, 13 przeciw i 1 nieobecny. Uchwała nie uzyskała aprobaty. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu.
Tuż przed wyborami samorządowymi obecny przewodniczący Rady Miasta Łukasz Banaś stwierdził, że wprowadzona uchwała w 2019 roku była błędem, a on sam będzie przekonywał radnych, aby sprawa została załatwiona po myśli mieszkańców. Czy ci ludzie, którzy chcieliby wykupić sobie te mieszkania z tą bonifikatą, która była, a potem dla nich, jak się okazało, już tej bonifikaty nie było, bo się zmieniły przepisy w mieście. Proszę powiedzieć, czy ci ludzie będą mogli sobie wykupić te mieszkania? Jaki pan ma w ogóle stosunek do tej kwestii?
Uważam, że to był bardzo wielki błąd wprowadzenie tej uchwały. Szkoda, że nie na tej ostatniej sesji Rady Miasta mieliśmy głosowanie, niestety to nie przeszło. Jestem przekonany i chciałbym tutaj złożyć deklarację, że jak wygram wybory, oczywiście wrócimy do tego tematu najszybciej jak się da i przegłosujemy. Będę przekonywał Radę Miasta do tego, aby powrócić do tych ulg. Oczywiście ustalić je też, ponieważ już mamy taki, można powiedzieć, nieformalny komitet tutaj mieszkańców, którzy zbierali te podpisy, ustalić z nimi te zasady. Tak jak było to wcześniej, ludzie, którzy przez wiele, wiele lat mieszkali w tych mieszkaniach, płacili uczciwie za ten najem z myślą, odkładali również przez lata pieniądze z myślą o tym, że kiedyś będą mogli sobie te mieszkania wykupić. Wprowadzenie takiej uchwały było wielkim błędem i trzeba się z tego wycofać.
Najwyraźniej zbyt słabo Łukasz Banaś przekonywał radnych swojego klubu, ponieważ 13 jego członków wraz z nim samym zagłosowało za odrzuceniem obywatelskiego projektu. Za byli tylko radni PiS i Krzysztof Świerczyński z klubu Koalicji Obywatelskiej. Warto dodać, że prezydent miasta Krzysztof Matyjaszczyk był obecny na sali sesyjnej i wysłuchał części głosów czujących krzywdę mieszkańców Częstochowy. W końcu zapowiadał przed wyborami lepszą Częstochowę, ale niestety dość szybko opuścił salę obrad, co zbulwersowało przybyłych częstochowian i radnych opozycji.
Proszę Państwa, słyszeliśmy tutaj wiele historii ludzi, którzy zostali poszkodowani, którzy zostali porzuceni tak naprawdę, zdani na łaskę i niełaskę tego, co powie urzędnik. Przypominam i chciałbym dopowiedzieć, że w roku 2019 ta uchwała drastycznie, ograniczyła tym ludziom możliwości wykupu tych mieszkań. To po pierwsze, po drugie obniżyła bonifikaty. Natomiast już w roku 2016, 2017, 2018 ludzie, którzy składali takie podania, no dostawali w urzędach informację, że tych mieszkań wykupić nie będą mogli, że trzeba poczekać, bo coś ma się zmienić. Zmieniło się. W 2019 roku mogli już wykupować swoje mieszkania. Nagle znalazła się firma, która była w stanie wykonywać operaty szacunkowe, tyle że na zupełnie innych warunkach. Wczoraj na komisji usłyszeliśmy od naczelnika Gerasza, proszę Państwa, i to jest też cenna informacja dla Państwa radnych, że no, w większości przypadków nie opłaca się remontować starych bloków, starych zasobów, a łatwiej jest zbudować nowe. Pan Gerasz podał nawet te cyferki, no całkiem ładnie to wyglądało. Natomiast do czego zmierzam? Proszę Państwa, mieszkania, o których jest mowa, to są mieszkania w budynkach, które są 50, 70, 80 i 90-letnie. To jest 95% tych budynków. To są właśnie ci pokrzywdzeni ludzie. Ludzie, którzy spłacając kredyty zaciągane przez ZGN TBS, spłacali tak naprawdę te mieszkania, następne mieszkania, bo ktoś kiedyś obiecał im, że to mieszkanie będą mogli wykupić, że będą to ich mieszkania własnościowe. Mieszkania, na które łożyli przez lata. Pan prezydent w swoim oświadczeniu na temat opinii, przepraszam, na temat projektu naszej uchwały zawarł zapis, że obowiązkiem mieszkańców jest dbać o te zasoby. Proszę Państwa, jasne, no, można polemizować, można tutaj wchodzić w retorykę pana prezydenta, co jest no, dbałością o te zasoby. Ci ludzie, proszę Państwa, przez te 80 lat niejednokrotnie istnienia tych bloków musieli wymieniać w tych blokach i mieszkaniach wszystko, kompletnie wszystko. Czy to zalicza się też do dbałości? Wracając na chwileczkę do tego, co powiedział pan Gerasz i tego, że te stare bloki w zasadzie to tam lepiej wyburzyć, wybudować nowe. Panie Gerasz, skoro liczba mieszkańców się zmniejsza, skoro w tym momencie nie ma już kolejek osób, które czekają na mieszkania komunalne, to myślę, że najwyższy czas chyba podjąć jakieś decyzje, uwolnić te mieszkania i przywrócić sprawiedliwość. Bo jeżeli ktoś z rady, czy tam z rodziny radnych, czy wiceprezydentów może wykupić mieszkanie w czasie, kiedy inni nie mogą wykupić tego mieszkania, no to coś tutaj nie gra. Proszę Państwa, Szanowna Rado, Bardzo Was proszę o pochylenie się nad tym projektem, nie dlatego, że tutaj mamy na sali spekulantów, tylko proszę się rozejrzeć. Mamy tutaj pokrzywdzonych ludzi. Ludzi, którym odebrano tak naprawdę wszystko. Oszczędności życia, dlatego że remontując te mieszkania kapitalnie, tak naprawdę, bo większość tych mieszkań nie nadawała się do zamieszkania, zrobili prezent Urzędowi Miasta i zasobom komunalnym. To nie są ludzie, którzy kupili czy weszli w stan posiadania najmu tych mieszkań wczoraj. To są ludzie, którzy mieszkają w tych blokach od kilkudziesięciu lat. To nie są żarty. Wy w tym momencie, jeżeli odrzucicie ten projekt uchwały, no naplujecie na tych mieszkańców. Nie wolno tak robić. Naprawdę nie wolno tak robić. Ci ludzie przyszli tutaj po to, żeby pokazać wsparcie całemu komitetowi, mnie, mojemu koledze Marcinowi i całej naszej inicjatywy. Jesteśmy tu po raz trzeci. Dwa razy zrobiliście sobie w poprzednim składzie z nas żarty. Czas na trzeci raz, czy może w końcu nastąpi jakaś refleksja?
Więc spotykamy się po raz trzeci w tej samej sprawie. No to już powinna być kpina i ból włacza włodarzowi miasta, że mieszkańcy z tym samym problemem przychodzą po raz trzeci. Nikt do tej pory z Urzędu Miasta, ani nikt z zainteresowanych nie zgłosił się do nas, żeby siąść, wypracować jakiś kompromis. Dlatego po raz trzeci złożyliśmy projekt swojej uchwały i po raz trzeci o niego walczymy. A walczymy dla kogo? A walczymy dla tych mieszkańców, którzy siedzą tam z tyłu. Dla mieszkańców, którym ograniczono wykup zupełnie, bo ci mieszkańcy przy tej udziale miasta powyżej 50% zostali zablokowani totalnie, jeżeli chodzi o wykup mieszkania. Mówiła przed chwilą pani Ola. Pani Ola pewnie włożyła w swój remont mieszkania około 100 tysięcy złotych na teraz. To może zróbmy tak, że pani Ola wyjdzie z tego mieszkania, a Urząd Miasta odda pieniądze za remont, bo nie może być tak, że mieszkańcy remontują lokale miastu. No nie może tak być. Ponadto chciałbym, żeby wszyscy w tym mieście byli równo traktowani. I tutaj uśmiech do pana Blukacza. Panie Tomaszu, no nie może być tak, że mieszkańcy, którzy składali wnioski o wykup, ja pana przepraszam, że ostatnio pomyliłem się odnośnie ulicy, bo powiedziałem Sempołowskiego, a tu chodzi o Sieroszewskiego, że jest tak, że mieszkańcy, którzy wykupili, złożyli wnioski w 2016 roku, w 2017 zostali odwlekani, że nie ma rzeczoznawcy, a u pana temat załatwił się w rok czasu. W przypadku pana rodziny na Sieroszewskiego. No to jest niesprawiedliwe. Tak ja uważam, bo uważam, że legitymacja partyjna nie powinna dawać przywilejów. To raz. Widzę, że nie ma pana Niesmacznego, ja pana Niesmacznego z uporem maniaka pytam o to, jak zrobił to, że jego mieszkanie zostało, mieszkanie, w którym prowadził działalność gospodarczą na Kilińskiego 14, zostało wykupione chwilę po tym, jak weszła uchwała w 2013 roku. Pan Niesmaczny do tej pory nie odpowiedział mi na to pytanie. Pan Niesmaczny, bo nie wiem, czy mieszkańcy wiedzą, też jest z lewicy, podobnie jak pan Łukasz, i też dziwnym trafem jego wniosek był procedowany tylko rok. Mamy pana prezydenta marszałka. No przecież pan wie dobrze, że pan też skorzystał z bonifikaty przy wykupie pana rodziny.
W 95 roku.
A bo pan od początku wiedział, że chyba będzie źle. Wiem i tutaj w pana przypadku było to 8...
To nie ja, proszę pana, no co pan opowiada za bzdury, no.
Rodzina. Mówimy o rodzinie. Mówimy o rodzinie. 85% bonifikaty i 75%.
Pan po prostu kłamie.
To niech pan to...
Niech pan mi to pokaże, proszę pana, pan po prostu kłamie i...
Dobrze. Jeżeli chodzi o pana Niesmacznego, jego rodzina skorzystała z bonifikaty 80%. Dlatego proszę państwa radnych, ja wiem, że pewnie mieliście klub, że pewnie łamano wam kręgosłupy, żeby zagłosować przeciw uchwale obywatelskiej, ale wy jesteście z koalicji obywatelskiej, więc głosujcie za obywatelami, bo nie po to w kampanii mówiliście, że będziecie sprzątać, że będziecie naprawiać błędy Matyjaszczyka, żeby teraz głosować przeciw mieszkańcom. Tyle z mojej strony, dzięki.